Przysięgasz, że żyjesz spokojnie. Pijesz kawę, przeglądasz feed i myślisz, że wszystko jest w porządku. Dopóki nie zdasz sobie sprawy, że niektóre z twoich codziennych nawyków niszczą cię szybciej niż maraton seriali o 3:00 nad ranem. Tak, właśnie ty, który mówisz spoko, nic się nie dzieje. Prawda jest taka, że twoje ciało w milczeniu zapisuje każdy twój błąd. A co gorsza, to rzeczy, które robisz każdego dnia, nawet tego nie zauważając. Numer 1. Siedzenie godzinami bez ruchu. Rozsiadasz się na kanapie, włączasz Netflixa tylko na jeden odcinek, a gdy mrugniesz, już 3 sezony za tobą. Twoje ciało jest tak nieruchome, że mogłoby trafić do rejestru zabytków. Tymczasem wewnątrz ciebie krążenie zwalnia, mięśnie wyłączają się jak kiepskie Wi-Fi, a kręgosłup wygina się bardziej niż pudełko po pizzy. Naukowo udowodniono, że długie siedzenie ogranicza przepływ krwi i uciska dyski kręgowe. Efekt? Ból, osłabienie i zmęczenie, które zrzucasz na wiek. Wstawaj co godzinę i przejdź się chwilę. Twoje ciało będzie ci wdzięczne. Numer 2. Suchość. Oczu od wypatrywania w ekran. Otwierasz TikToka na chwilkę, wpadasz w hipnotyczny trans i zapominasz, że mruganie istnieje. Twoje oczy mrugają rzadziej niż trwa dobra promocja. Nauka mówi jasno, zbyt intensywne skupienie zmniejsza częstotliwość mrugania nawet o 60%, przez co twoje oczy wysychają jak pustynia. Potem pojawia się zamglony wzrok, ból głowy i uczucie piasku pod powiekami. Rób przerwę co 20 minut i spójrz w dal. I proszę, mrugaj. Twoje oczy to nie kamera 4K. Numer 3. Słuchawki na głośności apokalipsy. Zakładasz słuchawki i stają się częścią twojego ciała. Spędzasz godziny słuchając muzyki, podcastów, wiadomości głosowych od ciotki, bez ani jednej przerwy. W środku twoje ucho zamienia się w tropikalne spa dla bakterii. Ciepłe, wilgotne i idealne do infekcji. Co gorsza, głośny dźwięk uszkadza komórki słuchowe, powodując powolną utratę słuchu, taką, która przychodzi cicho, jak rachunek za prąd. Zdejmij słuchawki na kilka minut i ścisz dźwięk. Cisza jeszcze nikogo nie zabiła. Numer 4. Wstrzymywanie moczu do granic wytrzymałości. Twoje ciało wysyła sygnał. Hej, czas iść do toalety. Ale ty, bohater, ignorujesz biologię i dalej przewijasz ekran. Tymczasem twój pęcherz błaga o litość. Zbyt długie wstrzymywanie zwiększa ciśnienie wewnętrzne, nadwyręża mięśnie i może przepchnąć bakterie wyżej, powodując infekcje dróg moczowych, które bolą bardziej niż spoiler serialu. Idź do łazienki, gdy tylko poczujesz potrzebę. To nie słabość, to troska o siebie. Numer 5. Spanie.
W niewygodnej pozycji, myśląc, że rano minie, kładziesz się w byle jakiej pozycji, jak zmęczony krewetka. Problem w tym, że twój kręgosłup spędza godziny, próbując zrozumieć, co mu zrobiłeś. Zła pozycja podczas snu powoduje skrzywienia szyi, ramion i lędźwi, sprawiając, że budzisz się obolały, jakbyś walczył z ciężarówką. Ustaw poduszkę i pozycję, zanim zaśniesz. Twój przyszły ja ci podziękuje. Ostatecznie twoje ciało nieustannie z tobą negocjuje. Próbuje utrzymać cię w formie, a ty uparcie łamiesz podstawowe zasady biologii, jakbyś był nieśmiertelny. Ale dobra wiadomość jest prosta. Zmieniasz nawyk, zmieniasz przyszłość. Małe korekty ratują twój kręgosłup, oczy, uszy i twoją najbardziej zmęczoną wersję. A jeśli uważasz, że te nawyki są już wystarczająco dziwne, poczekaj, aż zobaczysz, co nadchodzi. W następnym odcinku ujawnimy części ciała, które wciąż masz bez żadnego sensownego powodu. Te biologiczne relikty, które ewolucja zapomniała zaktualizować i które wciąż zajmują miejsce niczym aplikacje, których nigdy nie używasz, ale nie możesz usunąć. Ciekawy? Napisz w komentarzu, który z tych nawyków popełniasz nieświadomie i oczywiście zasubskrybuj kanał Einstein Wyjaśnia, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Bo tutaj uczysz się, dobrze się bawiąc.